Dobry wieczór, kochani, szczęść Boże. szesnastego lutego, poniedziałek, rozpoczynamy kolejny dzień z naszą wieczorną audycją Wieczernik Miłosierdzia Bożego. Na dziś będziemy rozważali kolejny fragment z dzienniczka świętej siostry Faustyny, mianowicie z zeszytu drugiego, a konkretnie numer siedemset dwudziesty dziewiąty. To jest taki dość obszerny fragment, gdzie siostra Faustyna zastanawia się, ma taką refleksję nad tym, kim ona jest, a kim jest Bóg. I tutaj to rozważanie właśnie wokół tego będzie krążyć. Zapraszam Was do wysłuchania tego fragmentu. W tej medytacji o stworzeniu w jednym momencie dusza moja złączyła się ze Stwórcą i Panem swoim. W tej łączności poznałam cel i przeznaczenie swoje. Celem moim jest jednoczyć się ściśle z Bogiem przez miłość, a przeznaczeniem moim jest uwielbiać i wysławiać miłosierdzie Boże. Dał mi Pan jasno to poznać i przeżyć w sposób nawet fizycznie odczuwalny. Nie mogę wyjść z podziwu, kiedy poznaję i doświadczam tej niepojętej miłości Boga, którą mnie Bóg miłuje. Kim jest Bóg, a kim ja? Dalej rozmyślać nie mogę. Miłość tylko rozumie to spotkanie i złączenie się tych dwóch duchów. To jest Bóg, duch i dusza stworzenie. Im go więcej poznaję, tym całą mocą jestestwa swego tonę w nim. Kochani, rozważmy teraz ten fragment, rozważmy, co niesie dla nas ten wpis w dzienniczku świętej siostry Faustyny. Czy naprawdę wierzę, że moim najgłębszym celem jest zjednoczenie z Bogiem przez miłość? Czy raczej na co dzień gubię ten kierunek wśród wielu innych pragnień? Jak odpowiadam na prawdę, że Bóg kocha mnie miłością niepojętą i uprzedzającą moje zasługi? Czy umiem przyjąć tę miłość z pokorą i wdzięcznością? Co w praktyce oznacza dla mnie uwielbiać i wysławiać miłosierdzie Boże? W jaki sposób mogę to robić w mojej codzienności, w relacjach i obowiązkach? Kochani, jak widzicie, ten fragment tak głęboko analizuje tą relację pomiędzy nami, ludźmi, a Bogiem. Wchodzi tak głęboko po prostu w to jestestwo. W związku z tym zostawiam Was tym fragmentem. Możecie oczywiście, jeśli chcecie, podzielić się w komentarzu swoimi przemyśleniami, do czego Was bardzo gorąco zachęcam. Również lajkujcie, udostępniajcie te materiały, subskrybujcie nasz kanał i wspierajcie nas poprzez system Buy a Coffee, dzięki czemu będziemy mogli tworzyć dla Was kolejne treści, kolejne materiały, kolejne modlitwy, rozważania chrześcijańskie na każdy dzień. Pozdrawiam Was serdecznie z Panem Bogiem.